Pszczelarstwo ogólnie zajmuje się hodowlą lub, jak kto woli, chowem pszczół i nie ma w zasadzie w tym stwierdzeniu nic nadzwyczajnego. Jednak czy zastanawialiście się, jak pszczelarstwo ewoluowało do obecnej postaci? Dlaczego w ogóle ewoluowało i czemu musiało się zmienić na przestrzeni dziejów? Czy ta owa hodowla pszczół to praca, to hobby, czy może nauka? Postaram się pokazać Wam pewien bardzo moim zdaniem ciekawy punkt widzenia tematów pszczelarskich, troszeczkę na zasadzie rozważań i wymiany pewnych moich poglądów z Wami. Nie będzie to w żaden sposób poradnik, raczej będzie to próba zachęcenia do analizy tego, co wydaje się nam ogólnie w pszczelarstwie znane. Także zapraszam. Gdyby pszczelarstwo odnieść jedynie do roli hodowlanej, to oprócz tak zwanego pogłowia mielibyśmy do czynienia z produktami pasiecznymi i w zasadzie dalsza dywagacja nie miałaby w ogóle sensu. Analogicznie na przykład do hodowli koni, zamiast stajni my mamy ule i gdyby się bardzo uprzeć, to pomimo tego, że konie <laughs> nie wylatują po to, żeby przynieść miód, to można sobie wyobrazić pewne produkty, które generuje ich posiadanie. Nie każdy hodowca puszcza konie na wyścigi lub ciągnie nimi wozy, ale też nie każdy pszczelarz pozyskuje mleczko pszczele lub wytapia świece woskowe. Ja widzę pewną różnicę, jaka wynika z prowadzenia pasieki, która jest w pewien sposób wyjątkowa w porównaniu z innymi hodowlami. Mianowicie pszczelarstwo to rzemiosło. Jest także połączone w bardzo specyficzny sposób z rolnictwem, sadownictwem, nie wiem, przemysłem spożywczym czy przemysłem kosmetycznym. No, można tutaj wymieniać wiele profesji czy też dziedzin. Co bardzo ciekawe, pszczelarstwo w swojej genezie wywodzi się w prostej linii z bartnictwa. O ile można bardzo uprościć i zatoczyć pewne ideologiczne koło i powiedzieć, że pszczelarstwo wywodzi się z bartnictwa, <laughs> a bartnictwo to dawna forma pszczelarstwa i cały temat zostaje zakończony, to w bartnictwie znajduje się pewien wyjątkowy element związany z lasem, z pewną pierwotną naturą pszczoły miodnej. W bartnictwie brak jest gospodarki wędrownej, tej gospodarki, którą znamy z pasiek.
Rola drzew w pasiekach, nie wiem, została przetworzona do obecności drewna. Nie ma już tego takiego akcentu i charakteru jak w bartnictwie. Nie jest oczywiście w żaden sposób negatywne stwierdzenie, że bartnictwo i pszczelarstwo to z wyjątkiem pewnych różnic w zasadzie to samo, lecz chociażby do pewnego szacunku historycznego trzeba bartnictwu oddać pewien hołd i zauważyć pewną jego wyjątkowość. Łatwo także zauważyć, że pszczelarstwo czerpie z bartnictwa i w drodze niejako ewolucji <laughs> zeszło z drzewa na ziemię. Co prawda w różnych rejonach świata sam proces ewolucji hodowli pszczół, jak i nazewnictwo było różne i odbywało się na przestrzeni dziejów w różnych momentach historii, a i w niektórych częściach świata nawet obecnie występuje w swej pierwotnej, uproszczonej formie. Jednak gdyby poruszyć dalej tematykę pszczelarstwa i bartnictwa, to każdy z nas instynktownie potrafiłby się świetnie poruszać w tej tematyce i w zasadzie sam miałby wiele do dodania. Z łatwością rozróżniałby te dwa zjawiska w pszczelnictwie. No właśnie, w pszczelnictwie. Czy coś takiego w ogóle gramatycznie jest poprawną formą? Czy jest to synonim pszczelarstwa? Odkąd po raz pierwszy zetknąłem się w literaturze z określeniem pszczelnictwo, zawsze wywoływało ono u mnie pewną ciekawość. Czy autorzy użyli tego zwrotu celowo? Czy taka odmienność fonetyczna jest do czegoś potrzebna? Czy jest użyta z pewną premedytacją? Podpierając się stwierdzeniami z literatury, że pszczelnictwo jest czymś szerszym niż pszczelarstwo, które w zasadzie mieści się w pszczelnictwie, dochodzę do wniosku, że o ile pszczelarstwo zajmuje się samą hodowlą pszczół, to pszczelnictwo bada nie tylko hodowlę, lecz także elementy związane ze sposobem interpretacji bardziej naukowej, niżeli praktycznej. To jeżeli osoba zajmująca się bartnictwem to bartnik, a osoba zajmująca się pszczelarstwem to pszczelarz, to jak nazywa się osoba, która zajmuje się pszczelnictwem?
Jeżeli analizuję literaturę, to wydaje mi się, że pszczelnictwem będą działania weterynaryjne i takie, które ogólnie prowadzone są na samej pszczole, by lepiej poznać jej budowę, życie, zachowanie. To będzie także wiedza na temat zagrożeń dla roju, ale nie tylko tych związanych z chorobami czy zatruciem, ale także z brakiem pożywienia w środowisku. Można więc wytworzyć pewną nić łączącą pszczelnictwo z badaniami, ale ogólnie mówiąc z pewnym podejściem naukowym związanym z pszczelarstwem. Zastanawiam się tylko, czy można pszczelnictwo połączyć także z prawodawstwem, z ustawami, z przepisami, w tym tymi europejskimi, pewnymi zakazami, pewnymi obowiązkami. Tutaj nie mam jednak jeszcze <laughs> do końca sprecyzowanego swojego zdania. Chciałbym jeszcze na koniec porozmawiać o pewnej analizie. Polski Związek Pszczelarski. Nazwa oczywiście nie pozostawia wątpliwości. Związek dotyczy pszczelarzy i jako taki zrzesza pewną grupę branżową na terenie Polski. Jak podaje zresztą sam PZP, działają oni dla dobra pszczelarstwa na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, więc nie dla pszczelnictwa. Na terenie Polski działają także towarzystwa pszczelnicze. Jednak analizując ich działalność, może się okazać, że <laughs> bliżej im jest do pszczelarstwa niż do samego pszczelnictwa. Zajmują się one bowiem bardzo podobnymi aspektami jak związki pszczelarskie. Natomiast można się natknąć na Stowarzyszenie Pszczelnicze RP. Właśnie. Jak mniemam po tytułach naukowych członków, jest im bliżej do tematyki pszczelnictwa. Często zajmują się także prowadzeniem pracowni pszczelniczych, pewien poziom szkoleń, które propagują i tych informacji, które posiadają i które przekazują dalej, najbardziej moim zdaniem odpowiada moim wyobrażeniom o pszczelnictwie. Od roku 2008 nie spotkałem się w żadnych publikacjach naukowych z akcentowaniem różnic w pszczelarstwie i w pszczelnictwie. Ważne jest także, że przed wojną opracowania nie traktowały w ogóle o takim pojęciu A jak wynika z danych przedwojennych, istniało już wtedy ponad 4000 tytułów opracowań na temat pszczelarstwa. Co ciekawe, istnieje i dalej można się zetknąć z wyraźnymi akcentami na różnice w bartnictwie. Jest to bezsprzecznie temat, który był obecny i jest obecny. Kończąc, mam nadzieję, że niektórzy z Państwa <laughs> natchnąłem na próbę odpowiedzi na to chyba zawieszone w przestrzeni pytanie. Jak nazywa się ktoś, kto para się pszczelnictwem? Dziękuję, że wysłuchaliście dzisiaj mojego krótkiego rozważania i pozdrawiam wszystkich i pszczelarzy, i pszczelników. Cześć.